Moi kochani, dzisiaj znowu nagrywam, <laughs> przepraszam, ale mam katar. Dzisiaj znowu nagrałam MSP, jak zwyczajnie lagi przez Bandicama, no naprawdę was przepraszam. I jeszcze będą informacje, dlaczego nie było odcinków i w ogóle tak wprowadzimy się już w ten klimat taki świąteczny. No i zapraszam. Tylko wpiszę tutaj hasło. No i oczywiście laguję. <laughs> Nienawidzę Bandicama. No nie wiem, czemu on akurat mi tak laguje, no. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Mam nadzieję, że przez lagi będę mogła zdążyć nagrać ten odcinek, bo naprawdę czasami mam takie lagi, że nic się nie da zrobić. No i teraz będzie mi ładowało, kurde, nie wiadomo ile, może pół godziny. No, minutę mnie już tutaj ładuje. Znaczy, ładuje, loguje. Zalogowało mnie. O ja, ale szczęście. A, tylko niech mi się teraz... Tak, jak widzicie, mamy tutaj klimat świąteczny, mamy nowy motyw, no, na pewno wiecie, bo wstawię to. No i oczywiście pięknie, tak śniegowo, wszędzie są lampeczki, tylko zawiodłam się, że nie ma... No niby nigdy nie... No, to znaczy ja nie wiem, ja na MSP jestem krótko, ponad jeden rok. <clears throat> Teraz będzie moja rocznica 2016. I mamy tutaj kalendarz adwentowy, znaczy jest już. Tak, napiszę status. Ciekawe, czy w ogóle... Aha, dobra, jest ktoś online. <clears throat> Tak, za 7, chyba 7 dni kończy mi się VIP. Nie wiem, co mi się teraz czytuje, ale okej. <clears throat> Okay. Napiszemy, że nagrywam. I przejdziemy od razu do rzeczy i w ogóle do tego wszystkiego, do fabuły. No. Tak. Dobra. No i przejdźmy do rzeczy. Na pewno zaraz jak oni będą mi wszystko tutaj pisali, no to zacznie się tak wielki spam, że już w ogóle nie będzie można tutaj nic zrobić, ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Ciągle tak mówię, nie liczcie mi, ile razy powiedziałam w odcinku. Przejdźmy do rzeczy. Mówiąc już o tym, jest bardzo ładnie na MSP, bardzo mi się podoba. Te lampeczki, no teraz akurat wam zasłoniłam tym głupim magazynem. Fame, twoje lux, autograf. Dobra, dziękuję.
I w ogóle jesteśmy już w takim klimacie świątecznym. W ogóle niedługo, za 18, nie wiem, chyba 18 na szybko liczyłam, za 18 dni jest Wigilia. No więc ja jestem strasznie podjarana, bo dostanę tego VIP-a na rok, ale o tym już później. Zrobiłam sobie arta, możecie sobie tam zajrzeć i w ogóle zapraszam do znajomych, znaczy zapraszajcie mnie do znajomych, jestem Maribel360 i oczywiście hej YouTube, jak skończę nagrywać, podasz kanał. Tak, jasne, że podam kanał. Pozdrawiam serdecznie Skalka. Nie wiem, jak to naprawdę czytać. Skylanka chyba, nie wiem. Serduszko. Skylanka, serduszko, pozdrawiam serdecznie. No to więc, czekajcie, odpiszemy jej jeszcze. No to dlatego, że nie było filmików, no ja mam dużo nagranych i w ogóle... Och. Właśnie, mam dużo nagranych, ale oczywiście nie chciałam się ich stawiać. <laughs> Nie bijcie mnie za to, ale no niestety. Ale no nie chciałam się ich stawiać. A tak w ogóle nie mam jeszcze tutaj takiego dobrego doświadczenia, jak tutaj w ogóle montować te filmy. Jeśli wy działacie na YouTubie bardziej tak no dłużej, no to serdecznie bym prosiła, abyście, no w sumie nalegam, żebyście mi podali jakiś dobry, bardzo dobry kanał i jeśli, no ja mam tutaj w ogóle nie ogar tak bardziej w pokoju, no ale okej, nagrywam już 5 minut. Myślę, że odcinek będzie trwał tak jak zwykle 10 minut, bo na tyle mi tylko pozwala Bandicam. Znaczy dzisiaj nic sensownego nie będziemy robić tutaj na MSP, tylko chciałam właśnie, a że ja możemy zagrać w coś. Czemu by nie? Zagramy w quiz, bo ja zawsze lubię quiz. W sumie ja tego nigdy nie umiem. <laughs> Tylko po prostu strzelam. Chyba że są jakieś łatwe pytania, na przykład, no, ale wątpię, to takie są pytania. Na przykład, gdzie jest rzeka Wisła, no to okej. No takie coś jest proste. I w ogóle, jeśli chodzi o moją aktywność na YouTubie, nie jest ona zbyt dobra. Które z wymienionych znajdziemy w cyrku? Żonglowanie, dinozaury, żonglowanie. No to akurat jest proste, no. Zrobimy sobie ex aequo ja z tą dziewczyną. Kiedy coś pójdzie źle w scenie, nazywam to Blower Golf Gag. O Boże. Weźmy to po środku. Nie bijcie mnie, jeśli coś źle.
Czemu ona została? Dobra. Na którym kontynencie znajduje się Kilimandżaro? <laughs> Boże święty, co to jest? Ale po prostu normalnie, Ania, czytaj normalnie, Ania, czytaj normalnie. Mark Twain, tak dobrze przeczytałam, nie wiem. Napisał o przygodach chłopca, Oliver. A, nie będę ten. Naprawdę, jeśli znacie odpowiedzi, to ja jestem przy was pusta. Nie wiem. Jackson oznacza... Dobra, idę stąd, bo naprawdę nie wiem. A tylko jedna osoba powiedziała naprawdę hej YouTube. No dobra, pozdrawiam moich wszystkich znajomych. Karina VIP, serdecznie pozdrawiam. Oliwia, znak zapytania, wykrzyknik. Maja A, 11125, tutaj cię pozdrawiam. Kisiel 46, Margaret Tyty, 123, 1 kreska Eminem kreska 1, Zabawki 10 i Pixie Star. Dobra, mogę ją też pozdrowić. Choć nie jestem z tego zadowolona, ale w ogóle może byśmy się przybrali. A, no w sumie czemu nie? Tak, właśnie mam już celebrytę oczekiwanego. Nareszcie i niedługo... Nie, już powiedziałam chyba. Ale no... Mówiłam wam już, że mi się VIP kończy, więc jeśli możecie, to teraz lepiej zapraszajcie, bo ja potem nie będę miała naprawdę dla was miejsca, a chciałabym was mieć wszystkich znajomych. No dobra, rezygnuję, żeby się przebierać. W ogóle doszły nowe zwierzaki i ja dzisiaj jak weszłam do sklepu ze zwierzakami, to był jeden taki zwierzak Bunis, tak? Bonis, Bunis, nie wiem. <clears throat> Był on za 30 diamentów i normalnie po raz pierwszy jest zwierzak na MSP, który jest za 30 diaksów. O, właśnie to jest on. Szczerze mówiąc, nie jest on brzydki, ani nie jest on ładny. Jest on tak w 100%, nie, może nie w 100%, ale jest on jakoś okej. No to więc dlatego tak MSP się tutaj właśnie prezentuje, naprawdę bardzo ładnie, takie lampeczki kolorowe. No, moim zdaniem w tamtym roku lepszy był znaczek z kalendarzem adwentowym, no ale tak to ozdoby są ładne, naprawdę bardzo mi się podobają. Tak, ja już tutaj otworzyłam, jutro jest 8, na pewno wstawię to dopiero jutro, więc dobra. Chyba już będziemy kończyć, więc macie tutaj odpowiedzi, dlaczego moich filmików nie było i w ogóle jeszcze jest informacja, dlaczego nie ma normalnie w ogóle żadnych filmików takich związanych z MSP, a w ogóle jeszcze chciałam nagrać jakiś challenge, tak, challenge. No więc pytam Was o zdanie, czy byście chcieli na przykład, nie wiem, jakiś challenge, żebym nagrała, no coś w tym stylu. No to ja już będę kończyć naprawdę, bo zaraz się już streszczam. Napiszę coś. Wiecie, że jaką rysować. A, nie zdążę. Dobra, no to ja się już żegnam. Była z wami Kaktusik. No to do zobaczenia w następnym odcinku, moi drodzy, który się